Zuzanna Gowin, najlepsza w kategorii młodych jeźdźców, już drugi rok z rzędu. Pojeździła troszkę wyższe konkursy, konkursy zaliczane do Pucharu Świata. Jak w takiej sytuacji jedzie się Puchar Polski w kategorii młodych jeźdźców?
Myślę, że na pewno jest dużo łatwiej, jeżeli chodzi o trudność, bo różnica na pewno jest. Jednak broniąc tytułu zawsze ta presja jest, tak, trzeba sobie jakoś tam z nią poradzić.
Przed nami cały sezon, w zeszłym roku troszkę nieudane dla Ciebie Mistrzostwa Europy Juniorów. Czy nastawiasz się teraz na lepszy start w tej trudniejszej kategorii, czy podołasz wyzwaniom parkurów takich no już solidnych trzech gwiazdek?
Na razie mamy przerwę w związku z moją maturą, dlatego przez dwa miesiące raczej startować nie będziemy. Wtedy konie sobie właśnie odpoczną, złapią oddechu. I myślę, że zaczniemy startem w Sopocie i tam, jeżeli wszystko będzie w porządku, wybierzemy się na Grand Prix.
To życzymy powodzenia na maturze i w Mistrzostwach Polski, i w Mistrzostwach Europy. Dziękujemy.